Zawsze też będziesz miał cargo, jak ma wolne miejsce.
No tak, no ale pewnie nie każdą sycyjkę wezmą.
Czemu ty tam nie czyta czatu? Czytam.
Trzeba pomóc państwu może. A,
Zapiszę tylko.
Worek. Dzień dobry. Dziękuję bardzo.
Bardzo.
Proszę.
Dziękujemy.
Dobra, ja miałem bez loda.
Kawa.
Loda.
Ja mam Coke.
Jest.
Mamy tu...
Macie tu chłopaki lokalizator może?
Co mamy?
Słucham?
Lokalizator?
To.
No.
Dobra.
Dzięki wielkie.
Spoko.
Są zero oznaczone jakoś?
Słucham?
Długo jeszcze staniecie?
Jak zjemy i idziemy.
A będzie można zaraz po zjemy
Nie ma problemu.
Tak!
To jest kolka pół litra.
Ale nie są oznaczone, która jest zero, a która nie. No to jest.
Dziękujemy.
Odpierdalam komuś.
Albo wszystkie zero są.
Nie, wziąłem normalną.
A dużą?
Tak. Próbuję ci tam
To mój zestaw.
Dobra.
Dwa burgery, mozzarella sticks, frytki i dwa
Dobra, gdzie jest mała kola?
Mam Big Mac.
sosy. <laughs>
A, ja ice latte może. Nie, ice latte, to Krzychu.
Ej, gdzie jest moje ice tea? Ej, ktoś mi zajebał ice tea.
Nie.
Jeden z tych trzech, którzy napojów, to jest ice tea moje.
Ja mam Sprite'a.
Ten duży? Bo oni nic nie pooznaczali, kurwa.
To ja mam duży raz.
Tu jest kola.
To jest kola.
To jest kola, ale ja miałem małą chyba, więc biorę.
A dwa chipsy są moje.
O, ja mam ice tea, to jest moje.
To są jalapeno. To są jalapeno pewnie.
To moje, no, jalapeno.
Te chipsy są moje.
Mamy te stiki na pół.
Tu.
Dobra.
Dziś mój jest mój sos i...
Jest wszystko.
Dobra, smacznego, chłopaki!
Smacznego.
To
Smacznego.
Dajcie rurę. Rura musi jebać.
Ej, chcesz mozzarella sticka zastosować?
Jednego.
A z sosem czy bez? Jest sos chili lemon.
A ten też mi miał dać.
No masz jednego. I od kuchara weź jednego.
Kurwa, to ile ja będę jadł?
Czy nie chcesz ode mnie jednak?
No, jednego wezmę, od ciebie też.
A ofa.
Zrobisz sobie wypadku?
Dobry ten mozzarella stick.
Bo zapominam.
O, z tym sosem wchodzi jak kurwa.
O, na żarcie nie mogę.
Jak nie mogę?
Zobacz se. Zajebiste, co?
No.
No.
No chodź.
Chyba nie wiem, no.
Jezu, jakie to dobre.
Mega wieje, nie?
Bo.
No kurwo jebana, szmato.
Ty sobie bierzesz tego jednego ode mnie? Bierz go?
Nie, ja już nie
No dobra.
Za tobą, Gaben. Ej, panowie, bo wiatr jest.
No.
Więc kurwa, głową.
Jak mnie ujebie,
No.
To są wtedy.
Masz uczulenie?
a?
Masz uczulenie.
No, bo nie wiem, kurwa.
Kurwa no.
Zuckerberg walczy o jedzenie z osą.
Ej, chodźmy do środka, bo wieje kurwa i nam
Nie, za późno.
No co ty kurwa nie powiesz?
Za późno, kurwa. Taki burgir ma kurczaka i warzywa i podobno jest bekon tutaj. O tutaj.
Dzięki, Anton.
To ma to sposoby.
To panowie, kurwa, no. Przytrzymajcie coś, nie?
Może nie chcę. No. Afera jest.
Jaka afera? Ej, zawsze możesz zawsze do śmieci możesz wyjebać.
Frytki lecą.
Uuu. Moja ulubiona rzecz z McDonalda.
McWrap? A ja ostatnio jadłem tego McWrapa teriyaki nowego.
McWrap.
Chujowy na maksa jest.
Jaki? Dobry czy nie?
Chujowy na maksa. Ten teriyaki wrap.
Delor też jadł na stringi, tylko że zapomniał, bo tyle wpierdala XD.
Jadłem, no.
Ej, no Lord nie jest aż tak dużo, jak się wydaje, tak szczerze. Jakby trochę liczył te kalorie.
No, różnie.
Tu chciałem tylko Pawka obronić.
No, no.
I z Gawita przypadkiem wziąłem ice latte, nie?
Aha.
<laughs>
Poproś, żebyś podgrzali.
Nie no. To piję później.
Jakbym siebie widział, nie?
No.
Ej, mam ochotę pójść gdzieś do...
No kurwa.
Kurwa, gości.
A tak mówili, żeby wszyscy pilnowali swoje rzeczy i...
Ej, mam ochotę gdzieś pójść tą żebrę i żebyśmy zostali braćmi.
<laughs>
Ja pierdolę.
To jest mocne.
Po frytkach.
Więc tyle nas łączy, Aleks.
No.
Kurwa, ale żeś wymyślił teraz.
Frytki poszły.
Dzięki.
Spoko.
Witam armię PQ. Nie mam aparata.
No ładnie, suchar. Ładnie posprzątałeś.
To jebać chyba. A chuj.
Dobry człowiek. Dba o środowisko. Ja nie lubię, jak kurwy wrzucają plastikowe butelki do lasu, nie?
No kurwa. No.
Ej, wejdź na chwilę do środka, bo jest taka pizgawica.
No. Wejdę, wejdę.
Brak kurteczki teraz cię boli, co?
Boli mnie, boli. Kurteczka by się przydała.
Zajeb ją.
To kurteczka mniejsza.
Kurwa jebana.
Zabiłeś ją?
Zabiłem ją z burgerem.
Ja pierdolę.
Kurwa, pół burgera zmarnowane, żeby zajebać tą osę.
Ale to było... To za kurwa szmacisko. Chuj no, jest jalapeno jeszcze.
Esa.
Tak?
No to są.
Truskawek.
Uuu. Ja nie lubię.
A busia do paszportu?
Czosnkowego. Najlepszy śmietanowy, bo jest na majonezie, najwięcej kalorii ma.
No to no nie, dla mnie najgorszy. <laughs>
To ty kurwa zwykłą kolę pijesz.
No bo lubię. A nie dlatego, że patrzę na to, ile ma kalorii.
No kurwa.
Dam ci tipa, możesz mnie opluć, ale przejdź na kolę zero, ja przeszedłem. Serio. I kola zero na początku jest chujowa, bo byłem hejterem wielkim, mówiłem Remkowi, Remek, kurwa, jebać tą kolę zero, z cukrem lepsza, ale był moment, że zacząłem chlać tą zwykłą z cukrem tak dużo, że mi tak zbrzydła, kupiłem zero, było średnio, później okej i teraz nie mógłbym pić coli z cukrem.
Ci powiem.
Ja też, jak piję kolę zero, to mi nie smakuje ta normalna.
Tak.
A wcześniej na odwrót było.
A mi smakuje i jedna, i druga.
To ci powiem.
<laughs>
Ja dam, wiesz, że w tej coli zero masz aspartam albo sukralozę.
Była już
Aspartam.
No.
aspartam, była już drama, chuja to daje.
Rakotwórczy ogólnie w dłuższej perspektywie, to jest pierwsza.
Stary, pierwsza rzecz, że na drugim produkcie masz rakotwórcze rzeczy.
Prędzej od normalnej dostaniesz cukrzycy.
No właśnie.
Dobrze, ale ja uważam, że albo pić już normalną, albo wcale, kurwa. <laughs>
Ale stary, szansa, że zachorujesz na rak od picia coli jest tak niska, a jak będziesz pił kolę z cukrem, to tak swój organizm zaśmiecasz ekstra cukrem.
Ja panowie polecam pić wodę, na przykład muszyniankę,
Woda, dokładnie. Ja w domu nie piję wodę i też polecam w ogóle nie pić Coca-Coli. Ani słodkiej, ani niesłodkiej.
wodę mineralną, a nie źródlaną.
A czemu? Wytłumacz nam.
Czemu? Żeby miała więcej minerałów.
A.
Kurwa mać, no. Rozpierdoli mnie z tym.
A wiecie, że woda ma różne smaki?
Nie.
Oczywiście, że ma.
Bardzo dużo jest różnych wód, każda się różni.
Każda woda się czymś różni ogólnie w Polsce, jak kupujesz butelkowaną. Praktycznie.
Nie. Bo nie mineralne, nie ma minerałów.
Źródlane?
Ale w smaku mówię, a nie.
Mają minerały, oczywiście, że mają, tylko
Ale
Tak, ale
mniej.
dużo mniej.
niektóre mają tak różne minerały, że mogą zupełnie smakować jak inny napój. Duża zawartość żelaza na przykład.
No już bez przesady, ale no. Ale no tak.
Ale oni coś muszą dodawać do frytek.
Czemu?
Bo jesz i jesz i kurwa chcesz jeść dalej.
Co? Ja już nie mogę.
Bom, kurwa!
Pierdolą o maku, pierdolą o dobrym jedzeniu, jedzą maka.
Nie to ona osa, spierdalaj.
<laughs>
Kurwa jebana.
Kolejna?
Kolejna?
Miałem ja byłem.
Ja wywaliłem resztę burgera, bo w sumie nie jestem głodny. Nie chcę się...
Co kurwa?
Wywaliłem kawałek burgera, no.
To czemu mi go nie oddałeś?
Właśnie odkurzacz by zjadł.
Zjadłbyś?
No kurwa, oczywiście, że tak.
Kurwa. No dobra.
Filmuj go. Jakiego burgera miałeś?
Maestra.
To puchar? A frytki? To jest?
Frytek nie będę jadł.
Jakieś gówno.
Idę umyć ręce.
Ej yo. Ach, ty, no właśnie, a Bruce przez cały wyjazd. Ja nie marnuję jedzenia.
No właśnie, tutaj dwa razy frytki dla kogoś są. Więc proszę to jeść, bo nie marnujemy, tak?
Mam dość burgerów.
Ponoć w poniedziałek mówisz, że nienawidzisz marnowania jedzenia.
No nienawidzę, ale...
Ale zawsze jest to ale, nie? Mówi się, że wszystko co mieliśmy ale się nie liczy.
Na chuj tak wieje, kurwo, oso jebana szmato.
Oj, nie szkodź do pogody, nie szkodź.
Bruce, tu się bawią trzy dzieci na zjeżdżalni. Proszę. Uspokój się.
No bo wkurwiają mnie te osy, no. Ja pierdolę!
Wystrzał estrogenu.
No kurwa mać.
Ej, podszedł do jednego strony stolika i przeleciała mu kartka do podniesienia na drugą stronę. <laughs> Ale miałem piwnicę.
Chuj w ten wiater.
Się w ogóle myliście?
No, chodzą te pizzę, ja nie wiem.
Człowieku, widzisz te włosy?
To nie są moje.
One są jeszcze wilgotne.
To nie kogo.